Witam Państwa gorąco. Zaczynamy dzisiaj nowy cykl audycji, który będzie nazywał się Podkarpacie mniej znane. Oto znajdujemy się przed ruiną. Ruina to cmentarzysko architektury, ale niech Państwo popatrzą na poezję tego muru. Tu w grę wchodzą różne czynniki, rodzaj cegły, kolor cegły, poezja układu, a równocześnie skład chemiczny zaprawy. To, co jeszcze trwało wczoraj, dziś odpadnie, a życie tak się brata z martwym murem, że oto wczoraj żywa gałązka bluszczu dziś uschła i my tu mamy do czynienia z czymś niesłychanie pięknym. Dokumenty świadczą, że jest to, moi Państwo, budynek dawnego, średniowiecznego szpitala. Obiekt, który jest swoistym fenomenem. Gdzie się znajdujemy? Biecz. Miasto, które znajduje w naszej historii osobliwe miejsce, trwa od dawna, bowiem leży przy niesłychanie ważnym trakcie. Trakcie, który służył już Rzymianom, kiedy droga z Przełęczy Dukielskiej, z południa, przez tę właśnie przełęcz, jak przez igielne ucho, prowadziła ku północy, a pierwszym przystankiem był Biecz. Tędy wije się ścieżka, tędy szedł trakt. Umijał głębokie potoki, umijał bagna po to, by wybrać bród. Proszę Państwa, to jest tajemnicą tego, że ten mur ustawiono właśnie tutaj. To nie jest taka zwyczajna sprawa. Stanąć przed fasadą średniowiecznego szpitala fundowanego przez królowę Jadwigę. Proszę Państwa, jako fachowiec w sprawach konserwatorskich powiem, że obiekt ten zdążył przejść śmierć kliniczną. To dzięki staraniom mego przyjaciela, księdza doktora Władysława Kreta, została powołana fundacja, której zadaniem jest uratowanie tego obiektu.
Fundatorka tego obiektu, święta Jadwiga Królowa, przybyła do naszego miasteczka Biecza jako niespełna jedenastoletnia dziewczynka. W drodze do Krakowa na swoją koronację, objęcie tronu Polski. Była prawnuczką Władysława Łokietka, mająca w pokoleniach wielu świętych i błogosławionych. Ona właśnie, przybywając tutaj do Biecza, została prawdopodobnie zauroczona atmosferą tutaj panującą. To właśnie w czasie jednego z kolejnych pobytów ufundowała ten szpital dla biednych, dla potrzebujących, który często później sama odwiedzała, do którego jak gdyby przykładała się w uposażeniu i który przetrwał do dnia dzisiejszego. W chwili kanonizacji świętej Jadwigi Królowej powstała myśl dzięki biskupowi Kazimierzowi Górnemu, ordynariuszowi diecezji rzeszowskiej, aby tę pamiątkę po świętej Jadwidze zachować. Powstał oddział Caritasu miejscowego jako cząstka Caritasu rzeszowskiego, a z tego wyodrębnił się, wyodrębniła się później fundacja. Fundacja na rzecz ubogich imieniem świętej Jadwigi Królowej. Dzięki staraniom fundacji obiekt, przed którym aktualnie znajdujemy się, nie popadł w całkowitą ruinę. Mamy nadzieję, że on zostanie zachowany, że tutaj znajdą nie tylko miejsce potrzebujący, ale równocześnie będzie to Muzeum Szpitalnictwa, jedyne w Europie i pewnie niepowtarzalne nawet i w skali światowej.
W istocie w tej części Europy takiego muzeum nie ma, ale nawet jeśli jest, to jest to muzeum przy Akademii Medycznej, jest to Muzeum Aptekarstwa. Proszę Państwa, tu mamy do czynienia z autentyczną substancją budowli. Przecież tu kiedyś znajdowały się sale dla chorych, Szpitale wówczas pełniły rolę przytułku. Co więcej, mogę powiedzieć, że miały już oddziały. A to dla rannych po urazach, dla rakowatych, mój dobry Boże, yy, dla dzieci tajemnie urodzonych, dla tych, którzy cierpią na choroby zakaźne, ale w zakaźnych chorobach były jeszcze leprozoria, bo wtedy potworną klęską było powietrze morowe, zarazy. I tu coś narysuję. Y, tu są brwi, a tu jest oko, a tu narysujmy nos, y, a tu powiedzmy, że będą usta. To wygląda tak. Tu teraz narysuję ucho. I teraz ksiądz powie, a co też ty, człowieku, teraz tak rysujesz? A ja rysuję to mianowicie, dziób. Proszę popatrzeć, to było przeźroczyste. Bóg jeden wie, czy błona zwierzęca, czy szkło, a to ten dziób był pochłaniaczem. W środku, w tym miejscu wykrzyknik. Świat nie wie o istnieniu bakterii, wirusów, a tak tu jest włożona wkładka z drzewnej waty i czosnku. Nie masz innej rośliny bardziej bakteriobójczej jak właśnie czosnek. To są lekarze ówcześni. To pokazuje jako ciekawostkę, że nieznana była przyczyna, a skutki, skutki były takie. W nawiązaniu, mili Państwo, do wypowiedzi księdza prezesa, przeciętny Polak kojarzy królowę Jadwigę, w tej chwili świętą królowę Jadwigę z Wawelem. A jeśli Wawel, to czarny krucyfiks, przed którym się modliła, co jest udokumentowane. A w męsie ołtarza jest w tej chwili jej relikwiarz. Tu ludzie klękają, proszą, dziękują, zostają wysłuchani. I jeszcze jedna sprawa. Grobowiec królowej Jadwigi, dłuta madyjskiego, z kararyjskiego marmuru. Tutaj wyobraźni pobudza majestatyczny nie tyle zmarłej, ile śpiącej królowej wizerunek.
No i w końcu to, co odnaleziono w grobie, mianowicie berło. Niech Państwo spojrzą. To jest odrobina romantyzmu, jeśli idzie o pamiątki po królowej i pojęcia z nią związane, ale dochodzi jeszcze jedno. Proszę zobaczyć, południowa fasada tego budynku szpitalnego, jej fundacji. A mury potrafią czasem mówić, bo oto kamień spękany, stary, ale gdyby nie fundacja i nie ludzkie staranie, to kamień by już leżał na dole, byłby ruiną. Proszę popatrzeć, symbol trwania kamień jest podparty drewnem. Zaiste do symboli świętej Jadwigi dochodzi jeszcze jeden. Tyle tylko, że niech Państwo zobaczą, co oznacza groza ruin. Teraz przy tej grozie murszejących belek, rozwarstwiających się murów, kamieni pękających, ja widzę tutaj symbol czegoś bardzo nowoczesnego, mianowicie żelbet, podciąg, który sprawia, że to stoi. Tylko tyle, że pacjent jest w narkozie. To musi być prowadzone dalej. Trwa operacja. Na miły Bóg, skończcie to. To apel do wszystkich, którzy nas oglądają i słyszą. To nie może tak pozostać, bowiem to ciągle grozi katastrofą. Ileż pokoleń ludzkich przeszło przez to wnętrze, w którym właśnie w tej chwili jesteśmy. Pokoleń ludzi chorych, słabych, uleczonych i tych, którzy tu zmarli. W imię tego nie możemy być głusi na to. Patrząc na wizerunki miast, w których artyści ówcześni sprzed wielu setek lat wypowiadali się o jakichś cechach indywidualnych miasta, w grę wchodzi jego sylweta. Sylweta to znaczy zwieńczenia ważnych budynków, Dachy baszt obronnych, bram. Proszę spojrzeć, oto odręczny mój rysunek fragmentu Biecza z dzieła Brauna. Niech Państwo zwrócą uwagę, wieża, obiekt najprawdopodobniej ten, w którym znajdujemy się, druga wieża, mało tego mury obronne i teraz dalej. Poznajemy ratusz, domy, zabudowę tego miasta i w końcu znakomitą kolegiatę. Biecz to jest poemat wielostrofowy. Ja, kończąc nasze dzisiejsze spotkanie i prosząc księdza prezesa o jakieś podsumowanie tego, mam nadzieję, że spotkamy się następny raz, jeśli program będzie się podobał, przy kolegiacie. Tam dopiero zobaczymy bogactwo, splendor i dbałość o zabytki.
Jestem przekonany, że dzięki pomocy państwa, wielu autorytetów, będziemy mogli w krótkim czasie przedstawić wykonaną restaurację obiektu i wraz z jego przeznaczeniem, przywróceniem dawnej wielkiej świetności. Bardzo serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że Państwo również pomożecie nam w tej pomyślnej restauracji obiektu średniowiecznego Świętego Ducha, dzisiaj nazywanego imieniem Świętej Jadwigi Królowej. Dziękujemy bardzo, szczęść Boże.